Za dużo presji na głowie tutaj każdy z nas ma.
<laughs> Nie przejmuj się hejtem, uszy do góry. <laughs> Do usłyszenia. Posiadanie kocicy jest jak...
Co ty od... Czemu kaczka jest w domu? Co tu robi kaczka?
Kot co kaczkę złapał i se przyniósł. Budzisz się z rana, otwierasz chłopie drzwi, patrzysz, a tam kaczka. Kaczor Donald ci wbił na chatę. Ty masz kota, to ona ma se kaczkę. <laughs>
You gotta give him that hawk tuah. You gotta give him that hawk tuah.
Uuu.
Oh my key.
Ty. Babka pilnuj szczęki. Ty, no jakby tak nie spojrzeć, jak się wyjmuje szczękę, to nawet przynajmniej haczyć nie będzie. <laughs> Co ja gadam? Czy mi się wydaje, czy ten ptak to jest fagata w innym wcieleniu? <laughs> Coś by z tego było, nie? I... No more, no more, no more, no more. Weź pilnuj kota w ogóle, bo zabierze, kurde, pracę połowy influencerom, którzy robią piosenki.
Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning.
Facet chciał tylko zakupy zrobić, a tu babka się wji***a nagle, kurde, i zaczęła wymachiwać swoje kung fu panda.
Evidentemente la sensación con la que está generándose este tipo de, de cosas acá ha complicado un poco la seguridad del sector y también de lo que hoy en día se puede considerar... Eh, sí.
Trzeba uważać na ptaki. Ptaki to są przebiegłe, kurde, szczury latające, bez kitu, uważajcie. Mi raz kiedyś kebaba zabrał. Pow lody W K. Ej, wow, niesamowite. Siostra odkryła, jak działa zamrażarka. Co? Lody wyjęte z zamrażarki są twarde? Co? Przecież dobra, ci ludzie nie mają mózgu, nie?
He's so funny when he's in his pot.
<laughs> Ale śmieszny.
And then when I look at him like this, it stops, don't you?
Sorry. <clears throat> W ogóle on ma chyba jakąś... Jak ty wyglądasz, kurde?
Everybody look at the snow in the yard.
Miniaturka konia. Widział to ktoś kiedyś? Proszę państwa? A jak zapierdzielał, kurde, szalony. <laughs> Ale na jego zamiałczał. Ja bym się przestraszył, nie? Ej, bez kitu, jakby nikt się nie spodziewał po dziadku, że jego kolejny ruch to właśnie będzie taki ruch.
No, no. <laughs> Powodzenia w wyłączeniu tego wiatraka. Ten chłop zawsze chciał po prostu zostać elektrykiem, no ale został elektrykiem po zdalnych. Co to kurde za wynalazek człowiek? Aha. Fajny patent. Taki po taniości można by rzec, ale trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jak to ma działać w zimę? Oto jest pytanie. Reklamacja. Zerwała ze mną dziś dziewczyna, to dla niej.
Fuck you and you and you. I hate your friends and
<laughs> A ona wiedziała, że byliście w związku? Chyba nie wiedziała. Wydaje mi się, że tam mogło dojść do pewnego rodzaju oszustwa. Lato nie jest proste. Lato jest przerąbane. Szczerze, gdybym miał taką wielką lodówkę, żeby do niej wejść, to sam bym skorzystał. Chcesz coś zjeść, bo jesteś głodny? Zaglądasz do lodówki, a tam kotlecik. Łok się ktoś chyba tutaj zbombił, że tak... <laughs> B H P. B H P. Co ty?
Wiesz, jakie to pyszne? Mhm. Ja nigdy w życiu takiego czegoś nie jadłem. Ja nie wiem skąd tutaj w sklepach nie ma takiego czegoś.
Skąd poznać, że twój pies jest głodny? No wystarczy na tego akurat spojrzeć i będziesz od razu wiedział, czy mu wsypać do miski, czy nie.
Ej, idę spać, mogę sobie puścić muzykę? No tak. Dobra, dzięki.
Spoko. Ale byś wy... ale byś wyszła, koleżanko, jakbyś coś takiego puściła przed spaniem ze mną, nie? <laughs> Jo, byś wyszła i nie weszła już. Jak można Skolima słuchać przed spaniem? Nie mówię, że na co dzień, ale chłopie, wyobrażam sobie, że naprawdę istnieje ktoś, kto puszcza se Skolima, wejdę, wyjdę przed spaniem i idzie spać. A później masz sen, chłopie, że wchodzisz i wychodzisz i wchodzisz.
Nie lubię malarzy, chyba że z tobą. A ty leżysz obok.
Ech, fuck. Mój jedyny przyjaciel to jest mój rower i w nim pokładam nadzieję. <laughs> Czemu nie lubisz malarzy? Co? Jak malarzy?
Nie lubię malarzy, chyba że z tobą.
Aha, takich malarzy. Nie lubię malarzy, chyba że z tobą. <laughs> Co mu malarze zrobili, kurde?
Ludzie myślą, że nie zostaną namierzeni, że w internecie są an, ani no, a, ani, e, jak to się mówiło, ami...
Aminokwasy. Aminokwasy, na pewno o to ci chodziło, tak? <laughs> Chyba że chodziło ci, że ludzie są animakami. To też jest całkiem ciekawa teoria.
Najpiękniejsze laski w klubie, stary. Najpiękniejsze laski.
Kiedy jechał ja traktorem, to zobaczył wtedy cię.
Mnie?
Gnój na polu ty nosiła, w tobie ja zakochał się.
Oho.
Oho, oho.
Ja nie jestem taki romantyczny, jak ten chłop jest romantyczny. Skąd ci ludzie mają w sobie tyle emocji, tyle uczuć, tego wszystkiego? Zazdroszczę serdecznie, pozdrawiam bardzo gorąco, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, proszę pana.
Za te pachy spocone, oddech świeży śledziowy, oddam ci knura swego.
O, dobra, dobra, my pan... Nie, ja jednak podziękuję serdecznie, dziękuję za tego knura. Dokładnie, stary. Że tak powiem, jest takie przysłowie. Miej wyjebane i piwo na śniadanie. Pozdrawiam serdecznie, ziomuś. W ogóle szczerze, jesteśmy podobni.
Ej, ej, stary, mogę jednego? Mało mam! No ale... Ty masz cały... No daj jednego. Mało!
Za mało ma, widzicie, kurde? Jaki szczyl w ogóle. Z kumplami się nie chce nawet podzielić. Ciekawe, ile to w ogóle kosztowało, nie? Ja myślę, że chłop jest bogaty. Ile to ma pudełek tutaj? Cze, raz, dwa. Nie no, nie dobra, nie chce mi się liczyć. Ile siana na to poszło?
Wie pani co? Ja bym się w pani zakochał, ja nie mam czasu.
<laughs>
Wszystkiego dobrego.
Słodkiego, miłego życia!
Chłop nie ma czasu po prostu, żeby się zakochać, dlatego ma czas na to, żeby śpiewać. W ogóle miły żul, o ile żul, bo nie wiadomo, ale wydaje mi się, że żul. Miły żul. Pozdrawiam miłego żula.
Ale dobra ta pizza. Ale no to by więcej to totkowy.
Ale ja nie te to kotkowy.
<laughs> To totkowy, ale dobra ta pita. Ale wetet by trochę totku totkowego. Skąd ci ludzie się biorą? Co oni mają? Co, co oni mają z tymi tutaj, że tak powiem, okolicami?
Obiad, wulkan ziemniaczany z mizerią, paskami mięsno-serowymi i tutaj jest kalafior.
Twoja dziewczyna zrobiła ci romantyczny obiad na walentynki. Przychodzisz <laughs> do domu, a ona tak.
Obiad, wulkan ziemniaczany z mizerią, paskami mięsno-serowymi i tutaj jest kalafior, a na przepis
Kuchareczka, kuchareczka, jak mnie kocha, ojejku, obiad, wulkan ziemniaczany. O, taki mąż to skarb, co dziewczyny, wyście pewnie, byście się rzuciły na jego szyję, pewnie jakby coś takiego zrobił.
O!
Hol zakupowy? Co to jest?
Dla psa! Hau, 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 hau!
<laughs> Ty będziesz to żarła? Ona kupiła sobie normalnie śniadanie i zaczęła szczekać, żeby udowodnić, że to dla niej.
Dla kotków.
I dla kota też zeżre. Ja pies i kot pewnie smutni są. Zostaw coś dla nich. Nie bądź taka. Jo.
Wstałem rano, zaspałem sobie do pracy, więc musiałem szybko lecieć.
Przepraszam, ale pan tu gada, ja potrzebuję paczkę wysłać.
Ale ja teraz odpowiadam pani w paczkomacie na pytanie.
A jakie pytanie?
No, do, dobry wieczór, jak minął twój dzień? Odpowiadam od początku pani.
Chłop nie ma kumpli i mówi, a pogadam sobie normalnie z paczkomatem. <laughs> Ej, to jest smutne w sumie też. Nie masz znajomych i w końcu ktoś się ciebie spytał, jak się czujesz i jak ci minął dzień. Dobra, to jest romantyczne.
No i potem jak wyjechałem do pracy, to
Ej, ale wyobraźcie sobie, że coś takiego może mieć normalnie miejsce, nie? Że idziecie sobie odebrać paczkę, nie? Śpieszy wam się i chłop gada z paczkomatem.
A kiedy miałaś urodziny, Gosiu?
Wczoraj.
Które?
Piąte.
Ach, wszystko się zgadza.
No, wczoraj tak. Bo jeszcze litra miałam piwa, wina. Jeszcze do tej pory mam.
Tu urodziny, piąte. <laughs> Jak ona, ona to z taką powagą powiedziała, że ja jej chyba wierzę. No, naprawdę. <laughs> Piąte.
Piąte.
Przepraszam, ja mam tylko jedno szybkie pytanie. Kto bardziej ciągnie? Pies czy pani? Kto, jak tak średnio by to rozłożyć?
Dobrze, że babka się zaśmiała, nie? Ja zadając takie pytanie jakiejś babce na ulicy, na pewno bym takiego chłopie liścia wyrwał. Kto lepiej ciągnie? Pies czy pani? Ta f... Internet się kończy, internet się kończy, proszę państwa. A później kobiety się nas pytają, co ty tak długo robisz w tej toalecie? Zdradził nasz sekret. Zdradził nasz sekret. Ja też za każdym razem, jak siedzę na kiblu, to zmieniam sobie biegi. Niektórzy nawet zmieniają sobie biegi bez szczotki do kibla. Wyjawiłeś nasz sekret? Spier... już nie jesteś w naszej ekipie. Już cię nie lubimy, chłopie. Czemu masz takie słabe oceny? Moja logika.
Odpalaj.
Ja mam odpalić, jak to nie ma kierownicy.
Ja mam dość tych TikToków. Chłopco wsiadł z drugiej strony, k***a, dziwi się, że kierownicy nie ma.
Ja mam odpalić, jak to nie ma kierownicy.
Dobrze, że z tyłu nie usiadł.
O!
W jakiej cenie truskawki macie? W jakiej cenie truskawki?
<laughs> Zjedź pan. Może mu powie zaraz cenę truskawek, tak? Może tak mówi <laughs> na środku ulicy nie będzie mu mówił. <laughs> Bo dostanie jakiś rabat. Oni nie mają truskawek, oni mają lizaki, lizaki.
Tata! Słuchaj, siekiera, motyka, y, dzisiaj piśka, <laughs> Dawid Jasper, On tak tam z nami.
Się śmiejesz? Z debili? Oni do psychiatryka powinni się leczyć.
Do ojca tak, człowieku? Do ojca. Słuchaj mnie, kur...
Mateusz! Cześć. Mateusz? Opowiedz żart.
Pięknie wyglądasz.
<laughs> Ja jestem Mateusz. Ja jestem Fagata Sexy. Pięknie dziś wyglądasz. Widzicie, do czego ten świat dąży? Do czego ten świat zmierza? Roboty chcą nas wyniszczyć. Nie tylko fizycznie, ale również psychicznie, proszę państwa.
Amelia, już dałem prawo jazdy.
Gratulacje.
Teraz możemy zwiedzać świat.
Ten czy tamten?
Eee, mądra dziewczynka, bardzo mądra dziewczynka, bez kitu. Kto to chrapie? Kto tak chrapie? Kto tak chrapie? Patty, odpiszesz mi pro... A nie, to nie to.
Mój kot na dworzu.
Jo, co to musi być za kot? Co to musi być za kot? Żeby tak chrapał, a na dworze jeszcze, co? Jaki właściciel, taki kot, co nie? Proszę państwa. To nie poci hmm, w samotności. Co?
Zielińska. Co do zasady, jak mówią ratownicy, to nie się poci w samotności.
Nie, nie, to jest A I, to jest przerobione. To jest k***a niemożliwe, ty. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Co do zasady, jak mówią ratownicy, to nie się poci w samotności.
Co? Ej, nie, to nie ma sensu. Co no? To nie się poci? Aha, to nie się po cichu i w samotności. What the f... Co? Dopiero po przeczytaniu komentarza słyszę dobrze, a tak czy siak słyszę źle.
To nie się poci w samotności.
Bo ona to źle zaakcentowała.
Igrzyska, nawet nie wiesz, co tracisz.
Gdzie są kur... trzy sosy czosnkowe?
Nawet modliszka jest oburzona zaistniałą sytuacją. Proszę nie wkur... modliszki, bo jak ci chłopie. Modliszka jest w ogóle giga silna. Zaraz ci wyrwie te sosy czosnkowe z zalady i się kurde opamiętasz, lambadziaro.
Masz się wziąć do roboty, kur... bo inaczej to ci mówię. Bez żadnych libacji, nie pukać k***a pokojówki, tylko się brać za roboty i porządek musi być, bo ja wyjeżdżam. Zrozumiałeś, k***a, Rudy? No.
Nie no, ej, dobra, dobra. Dobra, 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 Uspo- uspokójmy emocje, uspokójmy emocje. Do czego jest podobne dziecko Friza i Wersów?
Do czego jest podobne? Nie wiem w sumie, ciężko mi powiedzieć na chwilę obecną. Nic sobie nie wyobrażam.
Każdy twój oddech dodaje mi sił, by zmienić na lepsze najgorsze twe dni.
<laughs> Potwierdzam. To jest podobne, no dobra, no okej.
Wiktoria.
Okay. Ogólnie to nic by nie było śmiesznego w tym, że się babka wydupiła, <laughs> ale ten śmiech, chłopie, no zaraźliwy, nie?
Mówią, że wariatka mają rację. Wejdę, wyjdę, wejdę w twojej głowie, będę.
Kur... telewizor przynieść do tej toalety.
Chłopie, nic mi się nie stało się. To jest zwykły... Make-up, to jest makijaż zrobiłem. Pod kątem, kurwa.
Chłop, co na to wpadł? Ja pierdzielę, i żarówka mu się zapaliła, nie? On tak myśli... <gasps> Jest tak... Lampka mu to się tak... Ting! Nagle go... O, dobra, makijaż to jest.
Spokojnie, to jest makijaż, zmyję zaraz. X D. I pozdro.
<laughs> Pozdrawiam. Ale śmieszny wariacik, nie? Szczerze, taki... <laughs> Każdy by chciał mieć takiego kumpla, on jest taki odklejony na maksa, nie?
Drzwi są zamknięte.
O!
Może pan pociągnąć i już będą otwarte. No może pan pociągnąć. No, już otwarte są.
Ja pierdolę.
Drzwi są zamknięte. Tak. Ale może pani spróbować otworzyć. No, i już są otwarte.
Dobra, jakbym się nudził w życiu, nie bym nie, <laughs> nie miał co robić, to bym stał przed drzwiami i każdemu mówił, że są zamknięte. Nie. Nie, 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 to jest fotomontaż. Kanibalizm. Z drugiej strony, jakby tak spojrzeć, to my wcale nie jesteśmy lepsi jako ludzie. Wyobraźcie sobie tak. Mama robi k***a kotlety na obiad. I co robi? Kroi kurę, klepie kurę i co później robi? Moczy tą kurę w jej dzieciach. I później bułka tarta i na patelnię. Jak ja sobie to uświadomiłem, to mówię, ja pitole, ale my jesteśmy złymi ludźmi. Topimy matkę w jej dziecku i później to smażymy. Idźcie w tym momencie powiedzieć mamie, żeby przestała robić takie rzeczy, bo to jest, to jest po nie praw kur. Co ona kurde robi? Co ty, pirotechniku? Halo? Halo? Oj.
Nie.
Pytacie się mnie, co ja robię, że ja mam taką ładną, gładką cerę, że mam taką piękną twarz, ładną cerę, że moja skóra jest taka gładka i miękka. Co ja robię? Ja się z taką cerą urodziłam i nakładam tonik z ogórka. Zapraszam cię na moje domowe spa.
Ja się... Ja się tylko przyszedłem... Ja się tylko przyszedłem wyspowiadać, proszę księdza. Proszę księdza. Ja się tylko przyszedłem wy- wyspowiadać. Ja chciałem do komunii, do komunii świętej przystąpić.
Będziesz nowonarodzony, będziesz nowonarodzona.
Ale kolejna osoba. No dobra.